Widzowie, wbijajcie na um, serwer bloodmc kropka aternos kropka me i strengmc kropka aternos kropka me. Pierwsze trzy osoby, znaczy no, pierwsza osoba na bloodmc kropka aternos kropka me dostanie U V I P a, druga S V I P a, a trzecia V I P a. A na bloodmc pierwsza osoba dostanie rangę pomocnik. No, yy, to jest ranga, która ma armię akurat. Dostanie jeszcze um, rangę, a druga dostanie rangę, a trzecia V I P a. U V I P a, tak. Ym, więc zostawcie suba, lajka i widzimy się na tych dwóch serwerach. Właścicielem serwera B D M C to um, Janek zero pięć dziewięć dziewięć, właścicielem STRENGMC, a ten mi to jestem ja. Pozdro.